Planujesz event, targi lub akcję promocyjną? Twój przekaz musi być widoczny w każdych warunkach. Poznaj potykacz reklamowy B dwa, elegancki, trwały i odporny na wiatr, zaprojektowany z myślą o intensywnym użytkowaniu w plenerze. Sprężynowa rama balansuje przy podmuchach wiatru, ramka O W Z pozwala zmieniać treść w minutę, a filtr U V chroni grafikę przed słońcem. Dzięki wizualizacji trzy D możesz obejrzeć produkt z każdej strony jeszcze przed zakupem. Umieść go przed wejściem, na stoisku targowym lub w strefie rejestracji. Przyciągnie uwagę Twoich gości. W naszej ofercie znajdziesz również inne modele w różnych rozmiarach, kolorach i konstrukcjach, dopasowane do charakteru Twojego eventu. Odwiedź sklep z reklamami kropka p l, wybierz swój model i przygotuj się na wydarzenie, które zapadnie w pamięć.